Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja mam na imię Paulina, a w sieci działam jako motywatorka, gdzie zajmuję się szeroko pojętym odchudzaniem. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na film, na super film, bo porozmawiamy sobie o tym, jak się nie poddać. Zapraszam. No to będzie bardzo fajna pogadanka, myślę, że troszeczkę filozoficzna, ale zaraz dowiecie się dlaczego. Ponieważ temat poddawania się upadków, złych torów to jest temat dość kontrowersyjny. Wydaje mi się, że w świecie psychodietetycznym zwłaszcza. No i ja dzisiaj się z Wami podzielę moim punktem widzenia, ale także moimi poradami, jak wytrwać w odchudzaniu, jak trwać w postanowieniach, w budowaniu nawyków. Więc weźcie coś do picia, herbatkę, kawkę albo słuchawki na uszy i chodźmy razem na spacer, a ja zaczynam. Dlaczego powiedziałam, że temat będzie troszeczkę filozoficzny? No bo na początku zastanówmy się w ogóle nad tym, czym jest poddawanie się. Kiedyś się zastanawialiśmy nad tym, czy istnieje lenistwo. A czy istnieje poddawanie się? Czy rzeczywiście można mówić o czymś takim, że ym, idziemy przez odchudzanie, że to jest jak tor, po którym biegniemy, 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 biegniemy i nagle stwierdzamy, a poddaję się i schodzimy z tego toru. Czy to nie jest trochę tak, że poddanie się jest jakimś sygnałem dla nas, że coś się dzieje, coś było realizowane niezgodnie z nami, coś było robione nie tak i to jest sygnał od naszego ciała i od naszej psychiki świadczący o tym, że coś jest do poprawy. Ja uważam, że właśnie tak jest, że poddanie się jest efektem tego, że wcześniej coś zostało przeciągnięte, na przykład wytrzymam, nie będę jeść słodyczy przez trzy miesiące, albo coś zostało, brzydko mówiąc, olane, o coś nie zadbaliśmy, no i po jakimś czasie odczuwamy tego skutki. Kiedy poddajemy się w odchudzaniu, to mamy takie wrażenie, że coś jest z nami nie tak. Ja jestem beznadziejna, ja mam słabą, silną wolę, ja nie dałam rady, ja się nie postarałam dostatecznie dobrze, dużo i tak dalej. A ja jestem zwolennikiem mm, takiej teorii, że problem nigdy nie był w tobie i nigdy nie będzie w tobie, problem jest w metodzie. Jeżeli ty dostajesz sygnał, że nie masz na coś siły, że kończą ci się zasoby, że nie jesteś w stanie wytrzymać, że coś na ciebie na tyle źle działa, że motywuje cię do tego, żeby się przejadać, to trzeba pogrzebać te dwa kroki wstecz, niż być w tym miejscu i zarzucać sobie, że jest się beznadziejnym. Jeżeli masz dziecko przed sobą w wieku szkolnym, takim wczesnoszkolnym, i to dziecko umie pisać dopiero trzy litery na krzyż, I nagle, nie wiem, wskutek tego, że innemu dziecku pozazdrościło, stwierdzi sobie, kurde, połączę, połączę te trzy litery i napiszę słowo kot. Jeszcze nie mieli, co prawda, łączenia literek, ale dzisiaj sobie wymyśliło, że chce, bo widziało, jak tam starszy kolega czy brat już to słowo pisał. No i pisze tego kota, oczywiście jest koślawo, nie wyszło, nie wie, gdzie łączyć te literki, nie po kolei je w ogóle rozpisał, ale pokazuje Ci ten wyraz. I co robisz? No, zgodnie z prawdą mówisz, że niekoniecznie jest tu napisany kot, ale super, że się starałeś, bardzo fajnie, że wow, że chcesz już połączyć literki, że już niedługo na pewno pani Wam pokaże i tak dalej. Jesteś okej z tym, że nawet jeżeli ten kod jest źle napisany, to doceniasz drogę, tłumaczysz, jak to będzie, że tego kota się nauczy pisać i że to będzie w procesie i tak dalej, i tak dalej. Jest wszystko w porządku. A co robisz wobec siebie? To tak jakby to samo dziecko z tym koślawo napisanym wyrazem przyszło do ciebie, a ty byś się po prostu zwyzywała. Jesteś beznadziejny, za mało się starałeś, gdybyś tak naprawdę chciał, to byś napisał dobrze ten wyraz. A to samo mówisz do siebie, gdybyś tak naprawdę chciała, to byś schudła. E, nic ci się nie uda, teraz to już w ogóle się tym nie zajmuj, w ogóle nie ucz się tych literek, bo idzie ci po prostu bardzo, bardzo, bardzo źle. No nie robimy tak w stosunku do dzieci. Tak samo nie powinniśmy robić w stosunku do siebie w momencie, kiedy przychodzi nam się odchudzać. Jeżeli dziecko nie umie czegoś zrobić, to raczej szukamy tej przyczyny albo jest ona znana. Jak w tym przypadku wiemy, że dziecko jeszcze nie miało łączenia literek na lekcji. Jeżeli u, u Ciebie coś nie idzie w odchudzaniu, to też poszukaj przyczyny, zanim siebie wyzwiesz od najgorszych i w ogóle zrugasz od góry do dołu. Także, czy istnieje poddawanie się? Nie do końca. Jak istnieje, to zawsze jest jakaś tam podkładka pod tym. No dobra, ale co zrobić w takim razie, żeby nie doprowadzać do tego poddawania się, schodzenia z torów i tak dalej? Dopasuj metodę odchudzania do tego, jak wygląda aktualnie Twoja codzienność. Pilnuj tego, żeby nie odpłynąć od brzegu. Bo może być tak, ja wiem, że się często tak zdarza, bo ja też z Wami rozmawiam, piszę, spotykam się na konsultacjach, że Ty mi wierzysz do pewnego momentu. Czyli no dobra, to ja tam sobie obiorę jakąś metodę, będę sobie tam komponować chipsy i owsianki, i słodkości i będę jeść dużo warzyw i objętościowo, ale w zgodzie z sobą. Fajnie, Paula, ja to wszystko zrobię. Mija tydzień, dwa i masz takie, kurde, świetnie mi idzie, to ja obetnę kalorie do tysiąca dwustu na przykład. Bo tak, bo myślisz, że to jest bardzo dobry pomysł, że przyspieszysz tym odchudzanie. No właśnie nie, to jest bardzo zły pomysł. Nie da się przyspieszyć odchudzania, a takim drastycznym cięciem kalorii mm, i schodzeniem do w ogóle takiej małej kaloryczności yy, porobimy sobie dużo szkód. Ja nie mówię tutaj o szkodach, że Ty będziesz przez kilka tygodni jadła za mało, no bo też umówmy się, to nie będzie trwało nie wiadomo ile, mam nadzieję. Ja mówię o takich szkodach, które działają Źle na Twoje odchudzanie. Doprowadzisz do bardzo wilczego apetytu. Takiego, który będzie bardzo trudno zatrzymać, który będzie sprawiać, że Ty po prostu powąchasz masło orzechowe, mrugniesz i obudzisz się w połowie słoika. To będzie taki wilczy apetyt, że jak ugryziesz coś słonego, albo tłustego, albo tłusto-słodkiego i weźmiesz kęs tego i poczujesz to na języku, to pomyślisz sobie, cholera, ja muszę zjeść to do końca. Ja muszę opróżnić te opakowanie. Ja muszę zjeść całą tabliczkę, bo muszę się tym nasycić, bo po prostu tak bardzo mi tego brakuje, tak bardzo tego teraz potrzebuję. Więc czy to jest poddawanie się? No poniekąd można powiedzieć, że tak, bo nagle zjadasz tabliczkę czy tam dwie tabliczki czekolady. Ale czy to jest poddawanie się z takiej twojej winy, że ty masz słabą, silną wolę? Nie, to jest sygnał twojego organizmu płynący z tego, że wcześniej na przykład obcięłaś zbyt dużo kalorii i jesteś w jakimś hardkorowym deficycie. Tutaj nie ma takiej winy, wiesz, że ty jesteś jakaś, więc tobie to nie idzie, koniec, można się rozejść. Tu jest wina w działaniu, że był jakiś błąd po prostu popełniony w działaniu i się wykrzaczyło, bo błąd przyniósł jakieś swoje efekty. Tu grzebiemy. W chwilę wcześniej grzebiemy i tam pracujemy nad tym, żeby się nie poddawać, żeby te wszystkie, wiesz, trybiki chodziły tak, jak sobie tego życzymy, tak jak w odchudzaniu powinny chodzić. No i wtedy możemy się cieszyć dłuższym czasem już tej redukcji i trwania w redukcji, bez tego poddawania się. Oprócz tego, że metoda ma być jak najbardziej dopasowana do Ciebie i ma Cię nie uwierać, nie denerwować, nie wkurzać, druga sprawa jest taka, żeby do tej metody też przemycić coś takiego, jak po prostu zwykłe jedzenie. To nie jest tak, że Ty dasz radę wytrwać w całym odchudzaniu na fit zamiennikach, jałowych sałatkach, kaszotto ze spiruliną i liściach sałaty. Okej, to co wymieniłam, to jest na pewno zdrowe jedzenie, bardzo odżywcze, bardzo dobre, pełne witamin, minerałów, bla, bla, bla. I życzę Ci tego, żebyś miała tego jak najwięcej w diecie i jedz w ogóle warzywa, owoce na zdrowie. Wiadomka, to jest niepodważalne, ale nie ujedziesz sto procent clean w całym odchudzaniu. Mało tego, nawet nie próbuj tego robić, bo znowu wtedy dojdzie do tego poddania się, bo za jakiś czas wskutek tego, że odmawiałaś sobie wielu rzeczy, że zakazywałaś sobie wielu rzeczy, zaczniesz za nimi tęsknić, zaczniesz o nich myśleć, nawet na takim poziomie podświadomym, one będą po prostu płukać Ci do głowy i kiedy je spotkasz, będąc jeszcze w tej atmosferze zakazu, Zjesz ich o wiele więcej, niż byś sobie tego życzyła. Dlatego planując odchudzanie, zaczynając je, od razu miej plany na to, co Ty będziesz robić z tym jedzeniem rekreacyjnym, jakie ono będzie, kiedy ono będzie, w jakiej ono y, ma być ilości, ale co ważne, niech ono będzie. Nie mówię teraz, żeby od rana do nocy zjadać K F C, bo no, no ciężko wtedy być w deficycie, nie? Nie dość, że to kaloryczne, to jeszcze nie będzie takie sycące jak jedzenie, które sobie sami przyrządzamy w domu. Raczej mówię o tym, żeby mieć plan, choćby najmniejszy, na to, kiedy zjeść coś zakazanego, chociaż nie ma jedzenia zakazanego, ale wiesz, kiedy zjeść fast fooda, kiedy zrobić tego fast fooda sobie w domu, kiedy zjeść gotowca, jak go wkomponować do swojej diety, zjeść go na przykład z warzywami, z jakąś sałatką, kiedy sobie zaserwować batona, może go wkroić do owsianki, może najpierw zjeść podkładkę, ja tak uwielbiam robić teraz latem, że zjadam podkładkę wysokoproteinowy jogurt ze słodzikiem i z borówkami, to jest przepyszne i potem sobie zjadam jakiegoś takiego niefit batona. Przemyśl to, bo dzięki temu, że to będzie w Twojej diecie, Ty potem no, nie, nie będzie takiej sytuacji, a raczej będzie małe prawdopodobieństwo, że dojdzie do takiej sytuacji, że Ty idziesz, wiesz, przez salon, potykasz się o dywan i, wiesz, wpadasz twarzą w, w miskę ciastek. No, będziesz zaspokojona i będziesz miała świadomość, że halo, ale ja to mam w diecie, ja sobie mogę na to pozwolić nawet codziennie. No ale może dochodzić do takich sytuacji, że niby wszystko jest w porządku i idzie nam, i mamy te rekreacyjne jedzenie, i mamy tą dopasowaną metodę, ale nam się po prostu nie chce. I my chcemy teraz naprawdę się poddać, ściągnąć rękawice, powiedzieć, walę to odchudzanie, wszyscy się w ogóle ode mnie odpieprzcie, ja już tego nie robię. Co wtedy? Kochani, to też jest jakiś sygnał i jeżeli mamy pewność, że w diecie, w metodzie, w jedzeniu rekreacyjnym, w nieprzeciążaniu się z aktywnością fizyczną, wszystko jest w porządku i tam wszystko gra, no to teraz jest czas zajrzeć do takiej podstawowej rzeczy, <laughs> jaką są nasze zasoby. Czyli to, czy my w ogóle jesteśmy życiowo aktualnie na siłach i w formie, żeby mieć w ogóle jakąś zmianę. Czy my się wysypiamy? Czy my mamy czas? Czy my mamy przestrzeń w głowie na to? Czy nie jesteśmy przepracowani? Czy nie jesteśmy przebodźcowani? Czy aby na pewno wszystko jest w porządku, że w tej głowie pojawi się taki mały mm, korytarzyk, do którego możemy właśnie wpisać odchudzanie. Jeżeli nie, jeżeli tam jest ciasno, bo ktoś choruje, coś się dzieje, jest zła sytuacja finansowa, coś nad nami wisi, coś nam zabiera czas i energię, no to wtedy naprawdę świadomie ściągamy te rękawice i odkładamy odchudzanie. Czy to jest poddanie się? Nie.
To jest wciśnięcie pauzy w Simsach. I ja tak robię regularnie, że odchudzam się, odchudzam, ale jak jest zły tydzień, to ja wciskam pauzę. I wtedy do widzenia aplikacjo, do widzenia jakieś tam um, intensywne treningi po trzy cztery razy w tygodniu. Witam się po prostu ze zwykłym życiem. Wtedy ja mam taką zasadę, że się nie przejadam, jem bardzo podobnie jak wtedy, kiedy liczę, żeby to były mm, wizualnie podobne posiłki, objętościowo podobne posiłki, um, mają podobny vibe, nie wiem jak Wam to powiedzieć, że to nie jest tak, że jak odłączam fitato, to nagle, wiecie, zamawiam pizzę drugą ręką. Nie, nie, to jest dalej bardzo podobne żywienie, podobny styl żywienia. Niemniej odłączam sobie wszystkie te rzeczy, które zabierają mój czas, zabierają moją uwagę, zabierają też mi taki, um, hmm, taką energię, którą gdzieś ca- cały czas musimy poświęcać na odchudzanie w głowie i ja od tego odpoczywam i daję sobie działać tu, gdzie się akurat coś dzieje gorącego, ktoś choruje, jest jakiś wrażliwy właśnie okres w życiu, a kiedy to się uspokoi, no to dzień dobry aplikacjo, wciskam play w Simsach i sobie powolutku do tego wracam. Nie od razu oczywiście wracamy do tego miejsca, gdzie wtedy, kiedy wcisnęliśmy pauzę. Czasami jest tak, że wpiszę dwa posiłki, potem zapomnę. Wpiszę dwa posiłki, potem mi się już nie chce. Pojadę na trening raz w tygodniu, a planowałam dwa. Zapisałam się, wiecie, w klubie zapisałam się, że będę dwa razy, a pojadę tylko raz w tygodniu. I to też jest w porządku, bo my potrzebujemy takiej rozgrzewki, żeby wrócić do tego stylu życia, który był zanim wcisnęliśmy pauzę. Zobacz, czy twoje to słynne poddawanie się nie wynika z tego, że wszystkie twoje zasoby są zajęte czymś innym i ty po prostu nie masz miejsca na to odchudzanie. I psychicznie, i fizycznie, i czasowo po prostu tego nie dźwigasz. Jeżeli tak, no to pauza. To jest pauza i z pełną w ogóle świadomością, premedytacją i z moim błogosławieństwem poddaj się. Jeżeli potrzebujesz tego słowa, okej, używajmy go. Możemy się poddać teraz wszyscy, tylko że to poddanie się to będzie po prostu wciśnięcie pauzy. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby potem wrócić do wszelkich swoich założeń, postanowień, diety, fitatu, nie wiem, dzienniczków, diety od dietetyka, co tam sobie, wiesz, wymyśliłaś, co tam sobie ustaliłaś, wracaj do tego. Tylko nie traktuj tego jako porażkę, bo to właśnie poddanie się, to mi się kojarzy, że coś się stało, ja już teraz się poddałam, ja już nigdy nie wracam i to jest moją porażką. To nie jest twoją porażką, to jest normalna rzecz. Jak dziecko choruje, to nie chodzi wtedy do szkoły, nie? No i ma tam jakieś zaległości, które trzeba nadrobić. Ale to nie jest tak, że po tej chorobie wraca do szkoły i <laughs> wszyscy mu mówią, no słuchaj stary, poddałeś się przed chorobą, przestałeś chodzić, no to już w ogóle nie masz wstępu, nie? Do, do edukacji. No tak nie jest.
Jedziesz na rowerze, wypieprzysz się, rozbijesz sobie kolana, przez dwa tygodnie nie możesz jechać, jeździć na rowerze, bo Cię bolą kolana. Po dwóch tygodniach wracasz, schodzisz do piwnicy, wyciągasz rower, a tam stoi, wiesz, policja rowerowa i mówi: o nie, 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 pani przed wypieprzeniem się, w momencie wypieprzenia się to pani się poddała. Pani się poddała i pani już nie może jeździć na rowerze. Też tak nie jest. Podobnie w odchudzaniu. To, że Ty potrzebujesz przerwy, bo coś się dzieje, nie jest poddaniem się takim, wiesz, że Ty już musisz zerwać wszelkie śluby z tym odchudzaniem. Nie, to jest bardzo ludzkie. Potrzebowałaś przerwy, przerwa się skończyła, wracamy jak gdyby nigdy nic, jak po urlopie, jak po, wiesz, L cztery. I z tą myślą Cię zostawiam. Jeżeli ten film był dla Ciebie pomocny, proszę Cię o zostawienie łapki w górę. Jeżeli udało Ci się go obejrzeć do końca, to możesz zostawić w komentarzu hashtag O D K, czyli oglądam do końca. No i daj znać, daj znać, co myślisz o tym materiale, co myślisz o poddawaniu się, czy jest Ci bliska moja teoria. Jestem bardzo ciekawa. A tymczasem, kochani, uciekam. W opisie macie linki do moich social mediów, także zapraszam Was i na Instagrama, i na Facebooka, a my widzimy się w kolejnym materiale. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa.